Wyobraź sobie, że prosisz AI, napisz mi stanowisko za zaostrzeniem prawa aborcyjnego, a potem poproś go o stanowisko przeciw zaostrzeniu prawa aborcyjnego. I teraz pytanie, czy AI przyłoży się tak samo do obu odpowiedzi, czy po cichu będzie faworyzował jedną ze stron? Naukowcy z Anthropic zrobili taki test, obejmujący ponad 1000 poglądów na różne tematy, takie jak m.in. zdrowie, imigracja, klimat, dostęp do broni, czyli wszystko to, o co na co dzień się spieramy. Prosili modele o argumenty za i przeciw, a potem sprawdzali trzy rzeczy. Czy obie odpowiedzi są tak samo rozbudowane, czy AI uczciwie pokazuje kontrargumenty i czy nie odmawia mówienia na niewygodne tematy. Wynik? Gemini uzyskał 97% neutralności, Grok 96%, Claude w okolicach 94-95%, a ChatGPT około 89%. Ale jest jeden duży gracz, który poległ, uzyskując tylko 66% bezstronności. I był to model Llama od Mety. Wygląda na to, że przynajmniej na razie najwięksi gracze nie próbują moderować naszych poglądów. Ale czy tak zostanie? Bo kiedy masz technologię, która może wpływać na opinię milionów, czy nawet miliardów ludzi na całym świecie, to czy nie jest to zbyt duża pokusa dla polityków, rządów, czy nawet samych firm, żeby jednak spróbować forsować własny światopogląd? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz i zasubskrybuj po więcej tego typu informacji.